Fajnie jest być silnym, jedno z piękniejszych uczuć. Sokrates kiedyś powiedział, że szkoda, żeby mężczyzna w kwiecie swojego wieku nie zaznał, jak to jest być tężnym fizycznie. Ła, subskrybujcie mój kanał! Dzień dobry, dzień dobry, a teraz Byk Sławek będzie się pompował jak dziad na czereśnie. Pierwsza seria. Mamy tutaj dwa razy po dziesięć kilogramów, dwa razy jeden dwadzieścia pięć, co daje nam dwadzieścia dwa kilogramy, gryf pięć, czyli dwadzieścia siedem kilogramów. Jedziemy dwanaście powtórzeń na triceps. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwanaście,
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move.
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa.
I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Baby, stab me in the back, then I'll show you.
La, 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 jeszcze dwie takie seryjki i mierzymy łapy. Trzy super seryjki zrobione. A teraz coś dla niedowiarków. jeden, dwadzieścia pięć kilogramów. Pyk, pięć kilogramów. Pyk. I, i dziesięć kilogramów. Widzicie? Widzicie. A gryf ma pięć kilogramów. Jeżeli ktoś w to nie wierzy, to ma pecha. A teraz bierzemy się za mierzenie tych wielkich bicepsów. A. Zaklamerkujemy ucho. Pa! Jedziemy. Jedziemy z tym mierzeniem. Teraz zobaczymy. A! Ty, wiem, co jeszcze chciałem zrobić. Dobra. Wiem, co jeszcze chciałem zrobić. Uwaga, uwaga. Teraz coś specjalnie dla Totka. Pozdrowienia z Bydgoszczy do Łodzi. Jedziemy kaptury. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, szesnaście, siedemnaście, osiem, dziewiętnaście, dwadzieścia. Dobra, dwadzieścia razy. Dwa.
Dobra, mierzymy, nie? Ten kaptur za bardzo nie podpompował pewnie bicepsów, ale kto wie, może. Może nadejdzie taki dzień, że ćwiczenie na kaptury będzie pompowało bicepsy. Dobra. Możecie wierzyć lub nie, ale łapka spadła jeszcze. No jak byk. czterdzieści dwa i pół. Uff. Także jeżeli czekaliście na przyrosty tej wielkiej łapy, to musicie jeszcze poczekać, aż wejdę na masę. Trzymajcie się, łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek. Dla chętnych oczywiście wsparcie mojego kanału. Najniższe wsparcie to są tylko dwa złote, a będzie na bieżąco ze wszystkim dużo, dużo szybciej niż inni. Jak będzie dużo wspierających, będziemy robili live'y dla wspierających. Fajne plakietki, naklejki są również tylko dla wspierających. Także co? Widzimy się w internecie. Jazda!